Witajcie z bazy. Siedzę sobie tutaj tak w samych skarpetkach. Przyszłam do pracy w klapo-, klapeczkach i w piżamkach, by the way. I czas zacząć pracę. Jeszcze tutaj sobie podglądam e, krówki. Zamontowaliśmy dodatkowe cztery e, agrafki, potem brakowało na samym końcu i, i jednak mniej się brudzi, jak są wszędzie, jeśli ma się e, ruszta. E, nie wiem, czy wszyscy wiecie, o czym mówię, ale, ale jak nie wiecie, to się dowiecie. Dopijam kawkę i, i śmigam. I śmigam, bo czym szybciej zacznę, tym szybciej skończę. Yy, godzina pięćdziesiąt. Ogólnie ostatnio tutaj spędzam z rana. Yy, tak z zegarkiem w ręku. No chyba że coś tam się ocieli, coś się w międzyczasie wydarzy, no ale takich sytuacji nie przewidujemy. Tak więc yy, myślę, że siódma trzydzieści podłogi powinny być już pozmywane i pranie rozwieszone, gumaczki zdjęte, klapeczki na nogach i wracam do domku.